Witam, pozdrawiam. Jak zwykle muszę się przedstawić. To znowu ja, Filipek. Jak zwykle w lesie. Ptaszki mi ładnie śpiewają. Muszę wyminąć tą dziurę. O kurde. Chciałbym podziękować za oglądalność. Serdecznie dziękuję. Akurat dzisiaj fajnie się zrobiło. Nie jest ani za gorąco, ani za ciepło, ani za zimno. Gdzieś sobie tu rozbiję obozowisko. Helikon, kurtka PCS wzorowana na systemie brytyjskich kurtek. Tam nie wiem, czy Państwo widzicie księżyc w oddali. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piątowski. Dziękuję.